Perfect ball toss, wonderfully timed. Renkia was sneaking in and gets the right keel with the gangster slap.
Raz, dwa, trzy!
Cześć, tu Coach Red. W tym odcinku opowiem Wam, jak ważną rolę pełni zawodnik rezerwowy w koszykówce trzy na trzy. Do turnieju można zgłaszać drużynę w czteroosobowym składzie, a pojęcie zawodnika rezerwowego w koszykówce trzy na trzy jest nieco mylne, ponieważ każdy zawodnik jest tak samo ważny i nie ma znaczenia, czy rozpoczyna mecz na boisku, czy w strefie zmian. Aby rozłożyć wysiłek na czterech zawodników i wytrzymać intensywny, lecz w miarę krótki wysiłek meczowy, system powinien polegać na dokonywaniu zmian w każdej przerwie w grze, tak aby każdy uczestniczył w meczu około sześciu do ośmiu minut zatrzymywanego czasu gry. W turnieju rozgrywa się minimum dwa mecze, co daje średnio dwanaście do szesnastu minut gry, podejmowania decyzji i brania odpowiedzialności za wynik drużyny przez każdego zawodnika. Osoba, która odpoczywa w strefie zmiany, robi to aktywnie. Pomaga swojej drużynie, kontrolując wynik meczu, czas na rozegranie akcji w ataku oraz faule swojej drużyny, jak i przeciwnej. Jego rolą jest szukać przewagi, którą ciężko jest zauważyć będąc na boisku, i wykorzystać ją do łatwego zdobywania punktów, co doprowadzi do zwycięstwa. Pełni tak jakby rolę trenera, który podpowiada drużynie zza linii bocznej. Jedną z reguł koszykówki trzy na trzy jest brak możliwości ingerencji przez trenera podczas meczu w grę swoich zawodników. Może on przygotować drużynę do meczu i analizować od razu po nim, jednak w czasie meczu komunikacja z zawodnikami jest zabroniona i grozi ukaraniem drużyny faulem technicznym oraz usunięciem z hali lub boiska. Zauważyłem, że zawodnicy grający pierwszy raz w trzy na trzy nie posiadają nawyku zmian. Nie chcą zejść z boiska, gdy brakuje im oddechu lub siły, aby obronić czy zaatakować w kolejnej akcji. W klasycznej koszykówce można znaleźć czas na lekki odpoczynek w ataku lub w obronie, bo nie w każdej akcji bierze udział cała piątka. W koszykówce trzy na trzy nie ma miejsca na odpoczynek, bo przeciwnik to wykorzysta i zdobędzie łatwe punkty. W pięć na pięć zmiany zgłasza trener, a w trzy na trzy nie ma takiej możliwości. Szybsza nauka nawyku zmiany daje ogromną przewagę w meczu. Pozwala to na utrzymanie wyższego tempa gry i zmęczenia przeciwnika, który zmian nie dokonuje lub robi to zbyt rzadko. Trenerzy oraz nauczyciele podczas treningów trzy na trzy nauczajcie zmiany podczas zatrzymywania czasu gry, nawet wskazując najbardziej zmęczonego zawodnika samodzielnie. Gdy wszyscy są jednakowo zmęczeni, niech zmieniają się po kolei. Mecz sam rozstrzygnie, kto ile czasu spędzi na boisku. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca i zapraszam na kolejne z cyklu Między Blokami.